Rozdział 6. Rex. Wracając ze szkoły, zauważyłem, że idzie przede mną mały piesek. Chyba zabłądził, bo był zupełnie sam i zrobiło mi się go strasznie żal. Pomyślałem sobie, że ten piesek chciałby mieć przyjaciela i próbowałem go złapać. Ale on się nie dawał. Wcale nie miał ochoty ze mną iść. Widocznie nie miał do mnie zaufania, więc poczęstowałem go połową mojej bułeczki z czekoladą. I piesek zjadł połowę tej bułeczki z czekoladą i zaczął wymachiwać ogonkiem na wszystkie strony. A ja nazwałem go Rexem, bo był taki pies w kryminalnym filmie, który widziałem w zeszły czwartek. Rex zjadł bułeczkę prawie tak szybko jak Alcest, ten kolega, który ciągle je. I poleciał za mną, zupełnie już zadowolony. Pomyślałem sobie, że to będzie świetna niespodzianka dla taty i dla mamy, kiedy przyjdę do domu z Rexem. A potem nauczę Rexa kilku sztuczek. Będzie pilnował domu, a także pomoże mi łapać bandytów, jak w filmie, który oglądałem w zeszły czwartek. A tymczasem jestem pewny, że mi nie uwierzycie. Kiedy przyszedłem do domu, mama nie była specjalnie zadowolona. Jak zobaczyła Rexa, właściwie wcale nie była zadowolona. Muszę powiedzieć, że to była trochę wina Rexa. Weszliśmy do salonu i mama przyszła, pocałowała mnie, zapytała, czy w szkole wszystko dobrze poszło, czy nie narobiłem jakichś głupstw, a zobaczyła Rexa i zaczęła krzyczeć. Gdzieś ty znalazł to zwierzę? Zacząłem jej tłumaczyć, że to jest biedny, mały, zbłąkany piesek, który pomoże mi złapać całą masę bandytów. Ale Rex, zamiast zachować się spokojnie, skoczył na fotel i zaczął gryźć obicie. A to był fotel, na którym tacie wolno siedzieć tylko wtedy, kiedy są goście. Mama dalej krzyczała. Powiedziała, że zabroniła mi przyprowadzać zwierzaki do domu. To prawda, mama już mi raz zabroniła, kiedy przyniosłem mysz. Że to jest niebezpieczne, że ten pies może być wściekły, że nas wszystkich pozagryza, że wszyscy się wściekniemy, że zaraz weźmie szczotkę, żeby wyrzucić tego zwierzaka i że daje mi minutę, żebym wyprowadził psa z domu. Z trudem udało mi się nakłonić Rexa, żeby zostawił w spokoju obicie fotela. W zębach został mu kawałek materiału. Nie rozumiem, jak mu to może smakować. Potem wziąłem Rexa na ręce i wyniosłem do ogrodu. Chciało mi się płakać, no i popłakałem sobie. Nie wiem, czy Rex był też smutny, bo zajęty był wypluwaniem resztek obicia.
Przyszedł tata i zastał nas siedzących przed drzwiami. Ja płakałem, a Reks pluł. Co tu się dzieje? Zapytał tata. Wtedy ja wytłumaczyłem tacie, że mama nie chce Reksa, a Reks to mój przyjaciel, a ja jestem jedynym przyjacielem Reksa i on mi pomoże złapać całą masę bandytów i że nauczę go sztuczek i że jestem bardzo nieszczęśliwy i znowu się rozpłakałem. A tymczasem Reks drapał się tylną łapą za uchem, a to jest okropnie trudne. Raz próbowaliśmy to robić w szkole i udało się jedynie Maksencjuszowi, który ma bardzo długie nogi. <clears throat> Tata pogłaskał mnie po głowie, a potem powiedział, że mama ma rację, że to niebezpiecznie przyprowadzać psy do domu, że mogą być chore i zaczynają gryźć, a potem trach. Wszyscy zaczynają się ślinić i dostają wścieklizny i że dowiem się tego kiedyś w szkole. Pasteur wynalazł lekarstwo, jest dobroczyńcą ludzkości. I można wyzdrowieć, ale to bardzo boli. Odpowiedziałem tacie, że Reks nie jest chory, że bardzo lubi jeść i że jest okrutnie mądry. Wtedy tata popatrzył na Reksa, podrapał go w głowę, tak jak robi czasem ze mną. Tak, ten piesek wygląda na zdrowego, powiedział tata, a Reks zaczął go lizać po ręce. To się okropnie spodobało tacie. Przyjemny, powiedział tata, a potem wyciągnął drugą rękę i powiedział: no, podaj łapę, daj łapeczkę, no daj. I Reks podał mu łapę. A potem polizał go po ręce, a potem podrapał się za uchem. Był okropnie zajęty ten mój Reks. Tata bawił się z nim, a potem powiedział: no dobrze, poczekaj tu na mnie, spróbuję załatwić to z twoją matką. I wszedł do domu. Tata jest fajny. Podczas kiedy tata załatwiał z mamą, ja bawiłem się z Reksem, który zaczął służyć, a potem, ponieważ nic mu nie dałem do jedzenia, zaczął drapać się za ucho. On jest fantastyczny, ten Reks. Tata wyszedł z domu z miną nie bardzo zadowoloną. Usiadł obok mnie, podrapał mnie w głowę i powiedział, że mama nie chce mieć psa w domu, szczególnie po tym, co Reks zrobił z fotelem. Już chciałem się rozpłakać, ale przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Jeśli mama nie chce trzymać Reksa w domu, powiedziałem, może byśmy trzymali go w ogrodzie. Tata zastanowił się chwilę, a potem powiedział, że to dobry pomysł, że w ogrodzie Reks nie narobi szkód i że mu zaraz postawimy budę. Ucałowałem tatę. Poszliśmy na strych szukać desek, a potem tata przyniósł swoje narzędzia. Reks tymczasem zaczął zjadać begonię, ale to nie takie straszne jak zjadanie fotela z salonu, bo my mamy więcej begonii niż foteli. Tata zaczął wybierać deski. Zobaczysz, powiedział, zrobimy mu wspaniałą budę, prawdziwy pałac. A potem, powiedziałem, nauczymy go sztuczek i będzie pilnować domu.
Tak, powiedział tata. Wytresujemy go tak, żeby wypłaszał nieproszonych gości, na przykład Bluderta. Pan Bludert to nasz sąsiad. Tata i on lubią się przekomarzać. Bawiliśmy się świetnie, Rex, ja i tata. Troszkę się zabawa popsuła, bo tata uderzył się młotkiem w palec i krzyknął, a mama wyszła na próg. Co wy tam robicie? Zapytała. Więc zacząłem jej tłumaczyć, że tata i ja postanowiliśmy trzymać Rexa w ogrodzie, bo tam nie ma foteli i że tata robi mu budę i że nauczymy Rexa gryźć pana Bludurta, żeby dostał wścieklizny. Tata coś tam powiedział, ale niedużo, ssał palec i patrzył na mamę. A mama wcale nie była zadowolona. Powiedziała, że nie ma zamiaru trzymać tego zwierzaka. Proszę, spójrz tylko, co to zwierzę zrobiło z moimi begoniami. Rex podniósł łeb, podszedł do mamy, machając ogonem i zaczął służyć. Mama spojrzała na niego, a potem schyliła się i pogłaskała go po głowie. A Rex polizał ją po ręce i ktoś zadzwonił do furtki. Tata poszedł otworzyć i wszedł jakiś pan. Popatrzył na Rexa i powiedział: Kiki, nareszcie, szukam cię wszędzie. Czego właściwie pan sobie życzy? Zapytał tata. Czego sobie życzę? Powiedział ten pan. Życzę sobie mojego psa. Kiki umknął gdzieś, kiedy go wyprowadzałem na spacerek i powiedziano mi, że jakiś smarkacz zaciągnął go tutaj. To nie jest Kiki, to jest Rex, powiedziałem. Będziemy we dwójkę łapać bandytów, tak jak na tym filmie, co go widziałem w czwartek, i wytresujemy go, żeby robił kawałek panu Bledurtowi. Ale Rex miał zadowoloną minę i skoczył temu panu na ramiona. Kto mi udowodni, że to pański pies? Zapytał tata. Błąkał się sam. A obroża? Odpowiedział ten pan. Nie widział pan jego obroży z moim nazwiskiem? Julian Józef Trępe. I z moim adresem? Właściwie powinienem wnieść skargę. Chodź, mój biedny Kiki. Coś takiego. I odszedł z Rexem. Staliśmy jak wrośnięci w ziemię. A potem mama zaczęła płakać, więc tata pocieszył mamę i powiedział, że przecież ja na pewno znowu przyprowadzę jakiegoś psa. Nie dziś, to jutro.